Ja zwrócę się tutaj, proszę o chwilę ciszy. Szanowni Państwo, ja poproszę wszystkich o gorące brawa dla rodziców, którzy pomagają. To jest pomoc, której nie da się ocenić. Wiem to, bo ja mam też taką ekipę w Akademii Karate. Robiliśmy dwa razy Mistrzostwa Europy w Świnoujściu. Między innymi pomagała Patrycja i Krzysztof wtedy. I, i też kolega tutaj przychodził. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście. Naprawdę bez rodziców żaden klub nie istnieje. Dziękuję Wam bardzo.